Cześć, z tej strony ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z Wiedźmina trzy Dziki z Gon na kanale. My jesteśmy... No, jesteśmy tutaj na płotce przed y, misją z kamieniem słonecznym, gdzie mamy się dogadać z Filipą Einhart, żeby do niej dotrzeć. Ja postaram się... A to nie tędy chyba. Tak, to nie tędy. Postaram się do niej dotrzeć konno, ale nie dotrzemy tam przez te góry, więc musimy dotrzeć tam drogą lądową. Moglibyśmy też drogą morską w sumie, ale flota Nilfgaardu trochę mnie od tego powstrzymuje, tak stricte, stricte faktycznie. Tędy? Nie, nie tędy. Jeszcze trochę na południe. Tam sobie zaznaczę. Dawno nie jeździliśmy konno, a wypadałoby w końcu. No to po to też ten koń jest. To tak jakbym grał w Red Deada, ale tylko na ten. E, ale tylko na fast travele, no to niestety nie, sorry. Więc tutaj to akurat sytuacja jest y, dosyć prosta. Jedziemy konno i wyłączamy już sobie ten znacznik, bo możemy przejechać przez, y, przez bezdroża, co w Wiedźminie jest y, zabójcze. Ogólnie jako... Y, najlepsze jest to, że wieśniacy wiedzą o wszystkich potworach i wiedzą, że są, wiadomo, oni są nikim tak naprawdę w porównaniu do wszystkiego, co tutaj chodzi. A i tak łażą do lasu, i tak są... Co?
Czego tu szukasz?
Myślałem, że to Cerys jest, ja pierdolę. Dobra. Yy, I tak wchodzą do lasu, a i tak...
A masz, dziku!
A potem i tak, kurwa, jest wynajmowanie Wiedźmina czy kogo innego, bo e, bo giniemy, nie?
Dasz mi mógłby las przynieść polowania
Kurwa, ile tego tu gówna jest? Chcę dotrzeć tam. Dotrę tam? Dotrę tam czy nie dotrę tam? Którędy mogę tam dotrzeć? Kijowo trochę jest ta droga. O Boże, dobra, to jednak tą drogą tamtą. Potem z buta będziemy jechać. Zaraz się okaże, że wziąłem najgorszą możliwą drogę, ale... Jedź, płotka. Zobaczymy, co za zamek. Upiory, nawiedzone to. Ciekawie, ciekawie. Tu więcej tego gówna łazi. O! Gargulce. Ty, co to może być? To jest skarb. O kurwa, ale poleciał.
To jest. No właśnie. Tu jest skarb. Większy klif Igni. Pancerz redańskich halabardników z góry nilfgaardzkiego gwardzisty. Pokaż mi tę zbroję. Gorsza, jak wygląda? Nawet spoko wygląda. Ej, ja chcę to. Ale ten większy glif Igni, to jakbym miał jakieś miejsce na zbroi, no to spoko by było. No ale dobra. <clears throat> Z buta teraz lecimy w takim razie. O kurwa. F pięć. I ślizgiem. Yeah, bot. No właśnie, przez takie uskoki muszę uważać. Mogłem to sobie dotrzeć drogą lądową, drogą morską, niż tędy. Się zabiję zaraz! Ledwo! Ledwo przeżyliśmy to. Jaskółka! I wpierdalaj tą wodę. Ja pierdolę. Ja nie spodziewałem, ja nie wiedział. O, szybka podróż, fajnie, kurwa. Ja nie wiedział. F pięć i wchodzimy.
Po prostu świetnie.
Spójrz na to.
Chodźmy. I co teraz? Planujesz wyhodować sobie nowe oczy, jak Vilgefortz? Kiedy go zabijałem, proces nie był zakończony. I wyglądało to mocno makabrycznie, ale...
Jak rozumiem, skojarzenie z tym zwyrodnialcem było czysto przypadkowe.
Oczywiście. Słyszałem też o pewnym ślepym krasnoludzkim bogaczu z Mahakamu.
Kota weźmy. Nie, bo ja w Explore poszedłem. No, upiory, standardowo.
Dobra, może nie za chojracko pójdziemy, bo jednak w pierdol jeszcze obskoczę.
Który kazał sobie wprawić w oczodoły dwa wielkie rubiny. Dalej nic nie widział, ale ponoć prezentował się bardzo gustownie. Słyszysz to?
Mhm.
Syreny.
Co ona powiedziała?
Nie spodobałeś jej się.
Utopce ją chroniły. Zaraza, ile ich tutaj.
Chyba nie będziesz teraz grzebał w tej padlinie.
Jak to nie?
Mamy tu coś do zrobienia.
Jak to nie będę?
Hmm, tylko jak teraz dostaniemy się na górę?
Po schodach. Zaraz je naprawię.
No faktycznie naprawię je.
Gotowe.
Chodźmy.
Zauważyłam, że to całe napięcie między tobą, Yennefer i Triss bardzo źle wpływa na Cirillę.
Nie widzę żadnego napięcia.
Wy chyba naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, jak to wygląda.
Yy. Dobra, lećmy w Explore. Szybkie to było, mamy dobry level, dobry E Q. Skrzyneczki tu są. Jeszcze jedna była. I kocisze. O kurwa! Pułapki! A ja tak se wbiegłem po prostu, na gdyby nigdy nic. Tak mówię, o chuj tu chodzi, nie? Takie puste pomieszczenie, pewnie znowu pizda. Gdzie ja jestem? O, przykrawa pająku, dobra.
Dobra, szybka sprawa. Podnieść, podnieść dwie skrzyneczki. Tu jest druga. F pięć. Y. I wchodzimy tu zobaczyć. Można się dopatrzyć na zmysłach, gdzie nie ma tych pułapek. Ma, dobra, tu były. Jaskółeczka, powiedz przecie. Czy nie jestem głupi? Tu są. O, o. Okej. Mogę teraz przejść? Mogę, dobra. Pierdalam te owoce, bo one naraz nie leczą, więc...
Zauważyłam, że to całe napięcie między tobą, Yennefer i Triss bardzo źle wpływa na Cirillę. Wy chyba naprawdę nie zdajecie sobie sprawy, jak to wygląda. Triss udaje starszą siostrzyczkę Ciri, ale tylko patrzy, jak może wskoczyć do łóżka. Ty i Yennefer bawicie się w rodziców.
Tak, więc jeśli chciałabyś się wcisnąć na piątego, to ewidentnie nie ma już miejsca.
Taki fajny w sumie tekst został przyśpiony przez tego golema. Starałem się nie odzywać, ale no było słychać. Znaczy było widać napisy przynajmniej. Ona w ogóle świeci oczami. Uśmieszni.
No i co teraz?
Wygląda na to, że wszystko będę musiała robić za ciebie. Widzisz tego strażnika, który wygląda, jakby czekał na zapłatę?
Nie mam drobnych.
Chodzi o krew, o kup z krwi. Ten strażnik to Fialan, postać z elfiej legendy. Czy ty nic nie czytasz?
Ona jest irytująca jednak faktycznie.
Zapraszam.
To jest tylko kurwa w tych, e, w grach komputerowych, że drzwi, które są zablokowane, są zablokowane na krew. To kurwa, kto zrozumie, że to jest krew? W sensie, jaki mechanizm zrozumie, że to, są, że to jest krew? No to są tylko kurwa gry, nie? Albo jakieś fikcyjne światy.
Yennefer musi mieć naprawdę duży wpływ na cesarza, skoro zgodził się zapewnić bezpieczeństwo Loży. Co o tym myślisz?
Co myślę? Chcesz mnie tak po prostu pociągnąć za język bez żadnego Geralt, zmęczyłam się, usiądźmy i porozmawiajmy?
Aż tak ci zależy na grze wstępnej?
A nie, nie świeci oczami, ma kurwa to.
Powinnaś porozmawiać z Yennefer. Widzę, że ciągle są między wami jakieś nierozwiązane sprawy.
Yennefer zawsze chodziła własnymi drogami. To naprawdę wzruszające, że teraz postanowiła zadbać o sprawy Loży.
Jeśli jej nie ufasz, zawsze możesz odejść po pokonaniu dzikiego gonu i poprosić o azyl w Redanii.
Albo wsadzić głowę do paszczy Zoigla. Dzięki, ale mam inne plany.
Nie uśmiecha ci się współpraca z cesarzem.
Wręcz przeciwnie. Dotąd największym błędem Loży było stawianie na słabych władców.
Imponuje ci, że Emhyr trzyma swoich czarodziejów tak krótko?
Yennefer ma rację, trzymając cię z dala od polityki. Nie zorientowałbyś się, skąd wieje wiatr, nawet gdybyś obsikał sobie spodnie.
Umowa z Emhyrem to wasza sprawa. Nie mnie powinna ściągnąć za język.
Czyli nic ci nie powiedziała. A co z jej osobistymi planami? Czyżby chciała w swoim czasie zostać doradczynią młodej, obiecującej cesarzowej?
Trzymaj się z daleka od Ciri.
Ona jest dorosła, Geralt. Ciągle zapominasz, że potrafi już sama decydować o sobie. To co? Idziemy?
Kurwiasz mnie, babo. Kurwiasz mnie.
Nie uważasz, że powinieneś się przestać wreszcie wtrącać do życia Ciri?
Nie.
Przecież wiesz, że nie możesz nas wszystkich odgonić od niej mieczem jak watachy wilków.
Mogę i zrobię to, jeśli będzie trzeba.
Tak, mogę.
Poczekaj, coś tu jest. Czujesz?
Nie. Mój medalion...
Nie rozśmieszaj mnie tym swoim wisiorkiem. Dostroić się do elfiej magii jest odrobinę trudniej niż wyczuć śmierdzącego biesa. Patrz. Archan Lumar!
No i co?
To znaczy, że kamień słoneczny jest gdzieś tutaj, więc nie stój jak kołek, tylko spróbuj poprzestawiać te zwierciadła.
O Boże, zagadka logiczna. Okej. Tylko co ja mam przestawiać tu? Co to ma świecić? A! Tam. Co ja mam kurwa świecić? W sensie jakbym miał cel jakiś w tym. To świecisz tam z powrotem. Wtedy. Jak tu dojść? By fajnie wiedzieć. Naokoło chyba, no. Przeskakuj przez to. No to jakieś pułapki są chyba. Albo skrzynka. Skrzynka. O, duch. A zajabałeś. Pierdalej. Co ty robisz? Myślę, że muszę dojść do tamtego zwierciadła. Do tego tutaj. I teraz odbijasz tamto. I jak wbiję tamto, to nie musi być, to nie może być jakaś wielka zagadka logiczna, to jest Wiedźmin. Więc zobaczmy teraz, czy jak ja podejdę tutaj. No.
No wreszcie.
Daj mi go i zabierajmy się stąd.
Nie tak szybko. Musimy coś ustalić.
Niech zgadnę, musisz lecieć. Zaraz mi powiesz, że z jakiegoś powodu kamień słoneczny jest ci o wiele bardziej potrzebny niż nam. Zamienisz się w sowę i fiu!
<laughs>
Nie wiem, skąd ci to przyszło do głowy. Bezpieczeństwo Ciri jest teraz dla mnie najważniejsze. Chciałam porozmawiać z tobą o przyszłości. Mojej przyszłości.
Na pewno spodoba ci się w Nilfgaardzie. Polecam górzyste okolice Nazairu.
<laughs> No patrz, a Yennefer mówi, że nie masz poczucia humoru. Ale teraz słuchaj uważnie. Kiedy tylko pokonamy Gon i Ciri będzie bezpieczna, oszałamiająca kariera Yennefer na cesarskim dworze się skończy. Z mojej perspektywy świetnie się składa, bo nie interesuje mnie odrodzenie loży, jeśli nie będę miała decydującego głosu.
I mówisz mi to wszystko, bo...
Jak cię znam, to kiedy pokonamy Dziki Gon, wymkniesz się z Ciri tylnymi drzwiami, żeby przepaść gdzieś w głuszy, prawda? Bardzo to romantyczne, ale może zamiast niszczyć dziewczynie życie, lepiej weź ze sobą Yennefer i zniknij.
Chcesz zająć miejsce Yennefer przy Emhyrze.
I przy Ciri. Chyba rozumiesz, że to się stanie tak czy inaczej. I naprawdę wolałabym, żeby Yennefer była już wtedy daleko. Trzymanie jej w cesarskich lochach byłoby kosztowne i sprawiałoby złe wrażenie.
Masz dla mnie jeszcze jakieś wskazówki? Czy możemy już wracać?
Możesz już iść. Wiem, że masz jeszcze coś do załatwienia. Ja trafię sama z powrotem.
Jakby się nie mogła teleportnąć. O, tędy można wyjść? Można, nie można? Powiedz mi, że można. O, potwory kolejne. O, zostawiłeś coś? Ew. Eliksir Stirnalia. Co to za eliksir? Regeneracja żywotności każdego zabitego przeciwnika w trakcie... O! Spoko.
Zasadą wszystkich gier, tam, gdzie, tam gdzie idziesz i są przeciwnicy, to znaczy, że dobrze idziesz, nie? Czy ja mogę stąd kurwa wyjść? Nie mam kotów już. O! Parkour! Parkour! Wyjdę stąd? Czy nie wyjdę stąd?
Psia krew.
Aż mi się miecz popsuł. Kurwa. Zwyrole. Jakie zniszczenia? czterdzieści pięćdziesiąt procent trzeba naprawić. O, skrzynki. Okej. W takim razie skaczemy dalej. Dobra, no tak w sumie te, te teleportacje z miejsc, które tylko chcemy, w sensie z których możemy zewsząd, ten mod powoduje, że niektórych rzeczy po prostu nie znajdujemy. Nie oszukujmy się. Ale też ilość osób oglądających tę serię jest dosyć niewielka. Już przynajmniej w tym aspekcie, w tym miejscu.
O,
Nie widzę go praktycznie. To było ciekawiej. Gdyby nie ten znacznik, to bym go kurwa nie zobaczył. Niech ten Quen mi coś oświetli. O, skrzynki. Uuu. Odwary. Eliksir tego oleje. Spoko. Gdzie ja wyszedłem? Haj, ja jestem. Czy ja mogłem dojść do tej jaskini i tą stroną przyjść dotąd? Kurwa, teoretycznie by się dało to zrobić. Ale nie wiem. Dobra, jakie mamy questy? Teraz. Yy, pod osłoną nocy dostań się na okręt cesarza. Moi drodzy, do cesarza, czyli cesarz gdzie jest w tym momencie? Cesarz jest tutaj. I to sobie tepniemy się na wybrzeże Merlinów i stamtąd popłyniemy sobie do cesarza, ale do cesarza popłyniemy w kwestii następnego odcinka. Jest noc, jest godzina trzecia dwadzieścia dwa, jest tam flota cesarska. I moi drodzy, w tym momencie będę kończył ten film, będę się z wami żegnał, na razie, cześć, do widzenia.